Spotykamy się dzisiaj, aby zaprezentować Państwu nową ofertę Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach na 2026 rok. Ta oferta tak naprawdę powstawała podczas rozmów, konferencji, konsultacji, spotkań z samorządami, z naszymi partnerami, z przedsiębiorcami, z organizacjami pozarządowymi przez cały 2025 rok. Już od 33 lat nasz Fundusz Katowicki wspiera wszelkiego rodzaju zadania, które mają na celu realizację misji polityki środowiskowej województwa śląskiego i państwa na terenie naszego pięknego regionu, jakim jest województwo śląskie. Ale szanowni Państwo, do rzeczy. 2026 rok w wykonaniu naszego funduszu będzie przełomowy i bardzo ambitny. Mamy rekordowy budżet. Podkreślę to słowo rekordowy, bo ponad miliard złotych, które będziemy przeznaczać na transformację energetyczną, na gospodarkę wodną, ochronę powierzchni ziemi, adaptację do zmian klimatu, gospodarkę odpadami, ale również bardzo ważny dla nas temat, priorytet edukacji ekologicznej, profilaktykę zdrowotną, monitoring środowiskowy i bardzo ważne zapobieganie poważnym awariom środowiska. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, ta oferta powstawała w wyniku rozmów, w wyniku konsultacji i w tym samym kierunku chcemy podążać w 2026 roku, ogłaszając nowe programy, nowe nabory. To właśnie nasi mieszkańcy, nasi partnerzy są beneficjentami i to oni są również współautorami naszej oferty. Ale szanowni Państwo, przechodząc do rzeczy, nasze wsparcie, przemieszczając się, odwiedzając różne zakątki województwa śląskiego, widzimy w wielu miejscach zielone logo naszego funduszu. Nie są to tylko duże miasta, ale również małe miasteczka, gminy, a nawet najmniejsze wsie. Ale szanowni Państwo, są również takie obszary, gdzie niestety nasze wsparcie jeszcze nie dotarło z różnych przyczyn i to właśnie na tych obszarach, na tych miejscach chcemy się szczególnie skupić w 2026 roku. I zanim przejdę już do przedstawiania konkretnej oferty, chciałbym zaprosić wszystkie osoby, które w 2025 roku w sposób szczególny przyczyniły się do poprawy stanu środowiska na terenie naszego województwa. Osoby, instytucje, organizacje pozarządowe, przedsiębiorców do złożenia wniosków, tak naprawdę do wskazania nam tych, którzy aspirują do miana ekologicznej osobowości roku, ekoedukatora, Ekoinwestycji, młodego ekologa. Mam na myśli tutaj nasz konkurs Zielone Czeki w nowej odsłonie, czyli nagród środowiskowych za działalność w 2025 roku. W nowej odsłonie Zielone Czeki, szanowni państwo, 6 kategorii, nagroda główna w każdej kategorii 15 tysięcy złotych i wielka gala finałowa, na którą już bardzo serdecznie zapraszam, odbędzie się końcem kwietnia, 24 kwietnia, gdzie przedstawimy właśnie osoby, instytucje, organizacje, które w sposób szczególny przyczyniły się do poprawy stanu środowiska na terenie naszego województwa. Ale przechodząc do konkretów, szanowni państwo, transformacja energetyczna ukierunkowana szczególnie na mieszkańców województwa śląskiego. Mam tutaj na myśli program Czyste Powietrze, który przyspieszy w 2026 roku. Udało się nam w ramach nowej edycji ustalić transparentne zasady, które gwarantują naszym mieszkańcom bezpieczeństwo. I to słowo bezpieczeństwo również będzie kluczem i ono się będzie przejawiało w pozostałych obszarach, które będziemy wspierać. Ale wracając do czystego powietrza, chcemy, aby już rachunki grozy nie powracały, były tylko niemiłym wspomnieniem. Stąd obecność naszego funduszu w każdej ze 167 gmin na terenie województwa śląskiego z naszymi ekspertami, z naszymi pracownikami, również we współpracy z samorządami. I w tym miejscu, szanowni państwo, już serdecznie zapraszam za tydzień, 21 stycznia, na spotkanie, na konferencję Czyste Powietrze z myślą o mieszkańcach województwa śląskiego, gdzie wspólnie ze Śląskim Związkiem Gmin i Powiatów, Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jako autorem programu będziemy pokazywać te dobre praktyki, dobre realizacje, ale też rozmawiać o problemach, które były, które chcemy udrażniać, aby ten program nabrał takiej dynamiki, żeby jakość powietrza na terenie naszego województwa, ale również efektywność energetyczna budynków, naszych mieszkańców stale się poprawiała, rachunki za prąd były coraz mniejsze. Ale przechodząc dalej, szanowni państwo, gospodarka wodna, ochrona powierzchni ziemi, adaptacja do zmian klimatu, gospodarka odpadami. Blisko dwukrotnie większy budżet w stosunku do 2025 roku, 230 milionów na programy. To, co realizowaliśmy w 2025 roku, to, co się znajduje na naszej stronie internetowej w harmonogramie naboru wniosków, bo tutaj też chciałbym zwrócić szczególną uwagę, iż kontynuujemy to, co rozpoczęliśmy, a więc zaprognozowanie tych programów, które będziemy ogłaszać w kwartałach, żeby nasi beneficjenci, nasi partnerzy mogli się przygotować i jak najlepiej złożyć wnioski. I wracając właśnie do gospodarki wodnej ochrony powierzchni ziemi. Szanowni Państwo, wszystkie programy po konsultacjach z naszymi partnerami zmodernizowaliśmy, uatrakcyjniliśmy pod kątem montaży finansowych, dotacyjno-pożyczkowych, ale odpowiadamy na realne potrzeby i realne wyzwania, czyli gospodarka ściekowa w aglomeracji do 15 tysięcy RLM-ów. Również budowa i modernizacja oczyszczalni ścieków. Nowy program, który nasz fundusz będzie realizował i również montaż finansowy dotacyjno-pożyczkowy. Ale to również bezpieczeństwo, o którym wspominałem, dostaw wody pitnej dla naszych mieszkańców. Szczególnie chodzi mi tutaj o wymianę starych, przestarzałych sieci azbestowo-cementowych na nowe.
To również, Szanowni Państwo, ubezpieczeniu w rozumieniu wsparcia instytucji i osób, które na co dzień dbają o zdrowie, życie i ratując niejednokrotnie zdrowie, życie i mienie ludzkie. Mowa tutaj o bezpiecznym strażaku, programie w zakupie sprzętu ratowniczo-gaśniczego dla ochotniczych straży pożarnych, ale również instytucji i takich mam na myśli jak Państwowa Straż Pożarna, w dalszym ciągu współpraca. Śląski Garnizon Policji, czyli wymiana na nowoczesne, niskoemisyjne pojazdy, bo jak wiemy z transportu publicznego, z infrastruktury również bardzo dużo zanieczyszczeń do powietrza się przedostaje i chcemy tutaj te instytucje wspierać. Również w dalszym ciągu chcemy wspierać te instytucje, które tak jak my w DNA mają ochronę środowiska. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, ale również Straż Graniczna i Wojewódzkie Pogotowie Ratunkowe. Ale Szanowni Państwo, to nie wszystko, to nie koniec oferty naszego funduszu na 2026 rok. Również w dalszym ciągu stawiamy na edukację ekologiczną, w dalszym ciągu stawiamy na transformację energetyczną i zapobieganie poważnym awariom środowiskowym, ale o tym powie już pani wiceprezes Iwona Gejdiot-Targosz.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan prezes, rekordowy budżet 1 miliard złotych. W szczególności wspieramy oczywiście transformację energetyczną. Jeżeli chodzi o transformację energetyczną, 236 milionów złotych na transformację energetyczną. Ruszamy już z 6 programami. Ruszamy już 19 stycznia tego roku z programem dla wspólnot mieszkaniowych na termomodernizację. Na ten cel przeznaczamy kwotę 5 milionów złotych, 35% dotacji dla wspólnot mieszkaniowych. Szanowni Państwo, bardzo, bardzo wspaniały program dla przedsiębiorców OZE na start. Również tą ofertę uatrakcyjniamy, dodajemy nowy komponent. Tym nowym komponentem będzie możliwość zakupu samochodu elektrycznego. Już w tym roku możliwość zakupu samochodu elektrycznego dla przedsiębiorców. Będziemy wspierać przedsiębiorców w ten sposób, że mogą bezemisyjny mieć transport, bezkosztowy. To oczywiście można tak krótko powiedzieć, że słońce świeci dla naszych przedsiębiorców. Szanowni Państwo, również nowy program z zakresu transformacji energetycznej to przede wszystkim program, który dedykujemy dla gmin na powstawanie i rozwój spółdzielni energetycznych. 80% dofinansowania to nasz nowy program i 50% dofinansowania dla członków spółdzielni energetycznych, dla tych, którzy będą oczywiście członkami tych spółdzielni. Nie zapominamy o naszych programach, które z zakresu transformacji energetycznej, które już trwają, które są zeszłoroczne, czyli rozwijamy nadal program Zamień piec na sieć, rozwijamy program Ekoremiza, czyli to program skierowany do żeby termomodernizować budynki ochotniczych straży pożarnych, ale również program dla podmiotów wrażliwych, takich jak szpitale, szkoły, noclegownie, DPS-y czy warsztaty terapii zajęciowej.
Tak jak powiedział pan prezes, oczywiście transformacja energetyczna, tematy wodne, tematy tym, czym oddychamy, ale również naszym priorytetem jest edukacja ekologiczna, ochrona przyrody, ale również profilaktyka zdrowotna. Naprawdę ogromny budżet na te zadania, na edukację ekologiczną, na te wszystkie tematy związane z edukacją, z przyrodą, z profilaktyką, 52,5 miliona złotych na te tematy. To przede wszystkim profilaktyka zdrowotna, czyli przeznaczamy 5 milionów złotych na wyjazdy w tereny czyste ekologicznie, na zielone szkoły, na obozy, które są organizowane przez samorządy, przez ochotników strażaków, przez NGOsy. Szanowni Państwo, ochrona przyrody to nie tylko ochrona parków zabytkowych, ale również rehabilitujemy dziko żyjące zwierzęta w ośrodkach rehabilitacji. To również dbamy o pomniki przyrody, również dbamy o to, żeby edukacja ekologiczna odbywała się na warsztatach, czyli dla dzieci, młodzieży, ale również osób dorosłych. Nie zapominamy o tych naszych programach sztandarowych, bo to na pewno Państwo też chcecie usłyszeć. Tak, będziemy kontynuować programy związane z edukacją ekologiczną w szkołach dla placówek oświatowych, czyli nasze sztandarowe programy dotyczące ekopracowni, zielonej pracowni, ekopracowni pod chmurką, ale szanowni Państwo, również startujemy z nowym programem. To jest program, który stworzyliśmy, wsłuchując się w głosy oczywiście przede wszystkim społeczności szkolnych, ale również tych konsultacji, które odbywamy przez cały rok z naszymi beneficjentami. To program Ekoprzedszkolak. Już w marcu rusza pilotażowy program Ekoprzedszkolak, na który przeznaczamy kwotę 3 miliony złotych. Chcemy, by nasi najmłodsi również edukowali się w przyjaznych warunkach, żeby mieli w swoim najbliższym otoczeniu, mieli zakładane mini arboreta, mini ogrody botaniczne, gdzie będzie prowadzona edukacja ekologiczna od najmłodszych. Szanowni Państwo, i dwa jeszcze na koniec muszę powiedzieć o tych dwóch programach, ponieważ one są bardzo ważne w związku z podniesieniem świadomości ekologicznej. To nasz program Ekowydarzenia. Ekowydarzenia, na który przeznaczamy 1 milion złotych. Szanowni Państwo, bardzo się ten program w zeszłym roku sprawdził, także trwa w tej chwili weryfikacja wniosków. To przede wszystkim podniesienie świadomości, tak jak powiedziałam, świadomości ekologicznej, ale również rozwój lokalnej społeczności, integracja lokalnych społeczności. Szanowni Państwo, jeszcze rozwój naszego programu Zielona Przestrzeń. I tutaj mamy dla Państwa wspaniałą wiadomość, ponieważ na ten program przeznaczamy 7 milionów złotych. Już ponad 100 zielonych przestrzeni na terenie województwa śląskiego. Wierzymy, że tych zielonych przestrzeni będzie jeszcze więcej. To temat oczywiście dla samorządów, ale jak najbardziej chcemy, żeby tych zielonych przestrzeni na terenie województwa śląskiego było więcej.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach podejmuje co roku bardzo dużo ważnych inicjatyw. I to są inicjatywy Wszystkie związane z ochroną środowiska, ale i edukacyjne, i inwestycyjne, i promocja dobrych postaw, i promocja dobrych pomysłów. To wszystko składa się na potężne wsparcie i dla samorządu województwa śląskiego, dla przedsiębiorców, tak aby nasze województwo było czyste pod względem środowiskowym, ale też i żeby świadomość naszych mieszkańców była wysoka, tak aby za kilka lat żebyśmy mogli za kilka lat zostawić ten nasz teren, nasze województwo, naszym dzieciom w bardzo dobrej kondycji. I z tego względu też chciałem bardzo podziękować panu prezesowi Mateuszowi Pindlowi za tą bardzo szeroką ofertę, bo to jest oferta i dla młodzieży, i dla starszych, i dla przedsiębiorców, dla organizacji pozarządowych, ale też dla samorządów. Wydaje mi się, że przy takiej ofercie i takich promocjach jesteśmy w stanie naprawdę wspólnie z samorządem, bo przypomnę też, że samorząd bardzo duże środki i z funduszy europejskich, i z budżetu województwa śląskiego przeznacza na poprawę ochrony środowiska, na większą świadomość naszych mieszkańców związaną z ochroną środowiska. I wydaje mi się, że te bardzo zrównoważone, ale wspólne działania będą miały bardzo dobry efekt i będziemy mogli naprawdę to jasno patrzeć w przyszłość z taką dumą, że to środowisko w województwie śląskim jest na bardzo dobrym poziomie i będziemy mogli w dobrej kondycji oddać je naszym dzieciom.
Warto chyba zaznaczyć, że te państwa działania się przenikają, ale też i uzupełniają, stąd ten efekt synergii, którego tak naprawdę się spodziewamy.
Dokładnie tak. Właśnie najważniejsze jest to, że my nie konkurujemy, tylko się uzupełniamy, za co bardzo dziękuję panu prezesowi, bo tylko w ten sposób możemy osiągnąć wysoki efekt, a na tym nam najbardziej zależy.
Szanowni Państwo, jak Państwo usłyszeli, bardzo ambitny, bardzo idący do przodu budżet Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na 2026 rok, ale chciałbym powiedzieć jasno, jesteśmy na to gotowi. Z pełną świadomością, we współpracy z naszymi partnerami przygotowaliśmy taką ofertę, aby jakość środowiska, stan środowiska na terenie województwa śląskiego stale się poprawiał, a 2026 rok był tym przyspieszeniem i tym wyznacznikiem, który nam tą drogę poprowadzi w jak najlepszym kierunku. I jak się spotkamy pod koniec 2026 roku lub początkiem 2027, żebyśmy wspólnie stwierdzili, że wykonaliśmy dobrą pracę z korzyścią dla środowiska, a przede wszystkim z korzyścią dla zdrowia i życia mieszkańców naszego pięknego województwa śląskiego.